Cześć, ja nazywam się Kinga i witam Was na kanale Czwarty Bieg w szpilkach. Witam się z Wami po długiej dość przerwie świątecznej i sylwestrowej. Mam nadzieję, że znaleźliście fajne gadżety motoryzacyjne pod choinką. No i nie było tak dużego kaca po Sylwestrze. Witam się dzisiaj z Wami kontynuacją serii o odmrażaczach. Dzisiaj przetestujemy sobie odmrażacz od ADBL. Powiem Wam, że jestem bardzo miło zaskoczona, ale to w filmiku pokażę Wam wszystko co i jak. Już nie przeciągam i zaczynamy. Podsumowując, odmrażacz świetnie sobie radzi. Ja przetestowałam go i przy silnych mrozach, i przy takich lżejszych, i przy obu działa super. Nie chcę go testować przy mrozach do minus 160. <laughs> Nie będziemy wyjeżdżać z Polski, zostaniemy tutaj. Na nasze warunki radzi sobie świetnie. No i firma ADBL, moim zdaniem mają bardzo fajne kosmetyki w przystępnej cenie. Ten odmrażacz zakupimy w cenie mniej niż 20 zł. Moim zdaniem super cena. Mam nadzieję, że się filmik podobał i że przyda Ci się. Zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!